Weselny klimat, tak się zaczyna, jest biały welon.
Co się dzieje? Proszę powiedzieć. Proszę mówić.
Oni z kijami krzyczą Legia Warszawa, biją.
Rozumiem. Chodź, chodź tutaj, wsparcie na moją pozycję poproszę. Jednostek z Lakeside. Będziemy zatrzymać ten autobus. Idziecie za mną? Dobra. Proszę zatrzymać ten autobus wielmożny. Proszę pana, proszę go zatrzymać. Przejechałeś.
Zauważyłem.
Dobra.
Zatrzymać ich?
Weź stań za mną. O kurwa mać.
10-20, autobus podajcie.
Dobra. Proszę wyłączyć silnik.
5-8 ptaszek w Lakeside, proszę 10-20, tak autobus, którego ścigacie i jeździ za wami.
Proszę nie wykrzykiwać żadnych obelg. Spokój!
Niedaleko klubu Mirage.
Spokój, proszę nie wykrzykiwać żadnych tych.
10-25.
Dobra, już. Mamy zdjęcie na akumulatorze!
Proszę pana, dostaliśmy zgłoszenie, że panowie biją kogoś.
My nie, my jedziemy na mecz. Derby mamy, panie.
129.
Dobrze, to w takim razie proszę nie puszczać głośno muzyczki, tak? I w spokoju jechać na mecz.
Dobrze, dobrze. Panie szeryfie, nie ma problemu.
Dobrze, to wszystko, może pan jechać, szerokości.
Jedziemy na mecz spokojnie.
Ale oni mi samochód poobijali.
Dziękuję wzajemnie.
Ja chcę zgłosić pobicie.
Pobili nas kijami.
Panie, oni nas pobili.
Słucham, kto pana pobił?
No ci w
Oni wysiedli z
Oni.
autobusie, ci w paskach.
tego busa i powiedzieli, krzyczeli Legia
I golfa mi
A ma pan
Warszawa.
obili.
GoPro?
Golfa mi obili.
To Legia Warszawa.
Mam GoPro.
Rozumiem.
Pana go.
Jak tam ile jednostek?
5-8 w powietrzu nad Lakeside.
Nie kurde nogi powalili, tak kurde.
Dobra, to zaraz, przychodźcie, zatrzymamy ich i powiem, że pojechali na komendę. Dobra, panowie! Proszę tym autobusem kierować się na teren komendy. Dostaliśmy zgłoszenie o pobiciu, dobrze? Proszę jechać.
Kurde, widziałem jakiegoś kolesia z potem na kamizelkach tylko.
10-20 zakręt Grodzka.
Właśnie myślałem, że pan wyszedł, bo widziałem też się pan jakiś pojawił przed komendą, też przed więzieniem.
Autobus w stronę stadionu. Skręcił na komendę, w stronę komendy skręcił. 129 na radio.
Przepraszam.
Zostawcie kolczatki na komendzie.
Nie, zobaczymy, gdzie jedzie na razie. Na razie idziemy w pościgu. Uwaga, cofa. Dobra, ej, jednostka, radiowóz, zawróć, co ty robisz?
Każdy na swoje Evo, czy tam ten pojazd, który lubicie, jedziemy do ten.
Zawraca w stronę Grodzkiej. Wjechał na stadion.
Zablokuj.
Autobus wjechał na stadion.
515 poprowadzisz na teren Akademii, ja dostanę.
122 plus 1, ustawimy wyjazd. Jak coś.
Proszę zatrzymać tego rzęcha.
Zatrzymał się.
Zatrzymał się, wysiadają, wysiadają.
Zielona subarka.
Do tyłu.
Kije!
Do tyłu.
Zielona subarka przy stadionie.
Pobicie policjanta.
Jaki kod?
Strzelają do nas.
Czarny w takim razie, nie?
Ręce za głowę, bo strzelam! Ręce, kurwa, wszyscy za głowę powiedziałem. Ręce, bo strzelam.
7 osób, 7 osób.
Ostrzegawcze!
Którzy są na Reszta wraca do autobusu.
Stój, bo strzelam. Ręce za głowę powiedziałem. Nie ruszaj! Zatrzymaj pojazd. 1080 autobus. Policjant, wszystko jest
Jaki kod mamy?
Jaki kod?
Żółty na razie. Wsiadać, wsiadać do tego, do
Jeden przy scenie jest. Jeden został przy scenie.
Jednego łapcie do radiowozu i za nimi.
Wsiadają.
Zatrzymać się! Ale już! Ale już powiedziałem! Stój, bo strzelam! Rzuć to, rzuć to!
Wybiegli z autobusu.
Rzuć to! Rzuć to! Rzuć to! Rzuć to, rzuć to na ziemię! Ręce, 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 ręce! Głowa, głowa!
10, 20.
Jeden postrzelony. Bił z baseballa. Biegnie jeszcze jeden tam. Ręce, ręce!
Uwaga, różowy pojazd z lotniska wjeżdża tutaj na drogę. Różowa subarka do was dojeżdża.
Dobra, mamy dwóch skutych. Dwóch skutych mamy. Jeden postrzelony.
Dwie subarki przy radiowozie.
Uważajcie, za łukiem nasi stoją. Odjeżdżają. Jakiś wypadek jest za łukiem.
Różowa, zielona, biała.
Bierzcie ich blisko do autobusu.
Różowa i zielona. Odjeżdżają.
Jeszcze biała jest.
Szybko, urwie mi nogę.
<laughs> Przykro mi, proszę pana.
To my jesteśmy radiowóz.
Musiał pan strzelać.
Jest pan zatrzymany, proszę pana.
Musiałem, proszę pana.
To była ostra amunicja, ja protestuję.
Co to jest? Co to jest? To ponownie. Chyba mnie nie.
Pamiętaj, że zajeżdżamy od tyłu lotniska.
Dobra, 125 plus 131 zajmuje się ich sprawą, przyjeżdża correction i correction jeszcze tam ich odwiezie.
Zajmuje się 125 i
125 plus 131 się tym zajmuje, reszta jednostek jedzie na patrol, postawcie ich tutaj.
Ty kurwa, klapek, weź mnie przeprowadź do
124 status trzeci.
Się przyznał. Poczekaj, szeryfie. Ten pan, a
Mhm.
Kurwa,
tamten drugi się przyznał, że był kierowcą.
123, status trzeci.
No co ty, ty jesteś chyba chora.
Kierowca jest chyba
805 plus.